No i witam bardzo wszystkich serdecznie. Zaczynamy podróż, czterdzieści dwa dni. Ja niedawno wyjechałem. Kierujemy się do Metz. Zostało tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć kilometrów. szesnaście, no prawie siedemnaście godzin. No oczywiście na raz nie będę tego robił. Może przed granicą z Niemcami coś się prześpimy i będę miał w planach zrobić tak, żeby całe Niemcy przejechać przez noc. Myślę, że we Francji niedaleko Metz będzie drugi postój, gdzieś koło godziny dziesiątej rano, coś takiego. Auto spakowane, wyszykowane. Nie biorę nic ze sobą, w sensie żadnego ładunku po drodze. Jadę na pusto i wracam na pusto. No, firma moja uważa tak, że jest dobrze. Ja tego nie neguję, mnie odpowiada. Wiadomo, podróż długa, bo czterdzieści dwa dni. Będzie co robić. Jedzenia nabrane. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj pierwszy dzień. Pokażę Wam, jak wygląda obecnie granica Polska-Niemcy, czy faktycznie są tam kontrole, tak jak mówią, czy się długo czeka. Pokażę Wam tankowania, bo może ci, co zaczynają, to raczej na pewno nie wiedzą. No głównie są stacje bezobsługowe i we Francji, i w Niemczech. Dużo też jest takich stacji. Ja akurat płacę za tankowanie kartą S sto, więc w większości wjeżdżam na stację, gdzie się płaci kartą. Są takie automaty po prostu przy instrybutorach, ale no nie jest to trudne, szybkie do ogarnięcia. Robimy sobie postój też po drodze. Właśnie myślę, że główny taki postój będzie robiony, jak pójdę się kłaść przed granicą z Niemcami. Jest tam ten taki wielki parking ze stacją benzynową. Tam sobie jakąś kolację przyrządzimy. No i to chyba na dzisiejszy dzień będzie cały taki plan. Tam jeszcze raz może wstępnie tak pokażę na szybko, co tam zabieram ze sobą. Z tego był pierwszy odcinek osobno temu poświęcony, jak się przygotować, co zabrać, na co uważać. No będziemy widzieć, jak to się potoczy.
No i mamy za sobą pierwsze sto kilometrów. Jak widzicie, pogoda nas nie rozpieszcza. Za niedługo będę musiał zatrzymać się, bo wyjeżdżając zatankowałem tylko ropę, a AdBlue mam tylko dwadzieścia cztery procent. No to myślę, że za niedługo będzie stacja, ogarniemy. Pogoda nas nie rozpieszcza, dość mocno pada. No ale co? Jak trzeba, to trzeba, jedziemy dalej. No i tak, mamy pierwszy postój. trzydzieści jakieś kilometrów do granicy. Myślę, że poczekam tutaj do dwudziestej drugiej, zrobię jakieś jedzonko, jakąś kolację, prześpię się. No i będziemy Niemcy robili przez całą noc. Zatankowana ropa, zatankowana AdBlue, bez jakichś większych komplikacji. No jedynie pogoda chwilami, czasami kijowa, bo dość mocno padało. Jedna była tylko taka sytuacja na tankowaniu na Orlenie, a mianowicie kobieta mi wyskakuje po zrobieniu płatności kartą S sto, żebym podał jej nazwisko, swoje nazwisko, że do wuzetki wymaga. No więc powiedziałem, że nie znam. Ona powiedziała, że potrzebuje. No to powiedziałem jej nazwę firmy. Stwierdziła, że jest to nazwa firmy. W sumie dobrze stwierdziła. I powiedziała, że potrzebuje nazwisko. A ja powiedziałem, że nie znam, więc wpisała nie znam. Ja podpisałem się jako pan nie znam. Wziąłem te wuzetki, chociaż nie są mi potrzebne, ale w razie czego wziąłem po prostu, jak tu wyszła taka kombinacja. No i odjechałem. Już wiem, że na pewno na tą stację nie wstąpię, bo od kasy do kasy mnie przenosiła. Właśnie ten, ten, ten moment z tym nazwiskiem, nie wiem na cholerę im moje nazwisko. Wszędzie, gdzie bym nie tankował, no nie była tego potrzeba, no ale trudno. Więc teraz tak, jakieś jedzonko, tak jak mówiłem, ogarnąć. Zaraz coś zobaczę w lodówce, co tam jest.
No i co? Pościelę łóżeczko i pójdę spać. Może wam coś nagram z przygotowania jedzenia, ale to zobaczę. To zobaczę, bo tak jak mówię, chciałbym troszkę pospać, bo czeka nas cała noc. Tutaj kolega odjeżdża akurat, to może podciągnę do przodu. Zawsze ktoś za mną, nawet i dużym stanie. Więc widzimy się później. No i koniec końców wyszło, że zarobiłem sobie kanapki. Tam mam bób, więc sobie na pewno część jego ugotuję. No i zasłoneczki i do spania. Pośpię, to może przez noc, znaczy może, na pewno coś nagram. Więc biorę się za jedzonko i idę w kimę. Widzimy się, jak wstanę. No dobry wieczór. Wstałem. Którą mamy godzinę? dwudziesta pierwsza trzydzieści. Zaświecimy sobie światełko. Oj, nie to. O. Wstałem, jest już ciemno. Trochę mi się nie chce. Nawet bardzo mi się nie chce. Ale jak trzeba, to trzeba. Zaraz sobie odsuniemy firaneczkę. Myślę, że mam dziczka. To nie będę robił kawy. Tylko w lodówce schowałem przed snem. Więc sobie go otworzę. Zakurzyć cygareta. No bo to obowiązkowo. Na zewnątrz już ciemno. Zachmurzone jest niebo. Zachmurzone niebo. W sumie to możemy sobie odsunąć. O, i padało. Padało, widzę, że padało. No i trzeba będzie się ogarnąć. No i jazda, nie? Cała noc przed nami. Mówię, pierwszy dzień, a mi się tak nie chce, to co będzie ostatni tydzień? No masakra, masakra. Jeszcze banieczkę z wodą. I tutaj sobie na podłodze postawimy. Ząbki umyć. No i ogień. Myślę, że w połowie, no tak wyjdzie gdzieś w połowie Niemiec tankowanko. To może nagram wam właśnie, jak to wygląda te tankowanie w tych automatach. No nie jest to trudne. Myślę, że nawet osoba, która nie jest na bieżąco z jakąś taką elektroniką, tak jak starsi kierowcy, to też na spokojnie sobie ogarną. W Niemczech też jest ten plus, że jest dużo takich stacji, gdzie jest obsługa, no. We Francji jest tego dużo, dużo mniej. No ja akurat w dziewięćdziesięciu pięciu procentach no tankuję na tych stacjach, gdzie są, gdzie są te automaty. Biorę się No i trzeba ruszać. Dobra, ja już jadę. Mamy do granicy jakieś dwadzieścia kilometrów. Z takich ciekawostek jeszcze wam powiem, że taką moją rutynką przed każdym ruszeniem po dłuższym postoju to jest obejść sobie samochód dookoła, kopnąć w każdą oponę. Tam z olejem no to nie cuduję, no jak śpię całą noc, zrobię trasę, zatrzymam się, odeśpię, mam ruszać w następną, no to wtedy sprawdzam. No ale przede wszystkim, no firanka, czy z tyłu auta wszystko ok, kopnąć w każdą oponkę, zobaczyć, czy z autem się nic nie stało, jak spałem. Jest taka właśnie moja rutyna. No a teraz sobie jedziemy. No i chyba odezwę się dopiero w Niemczech do was. No i granicę mamy przekroczoną. Jak widzieliście, w stronę Niemiec nie było korka. Był mały ruch. No nie zatrzymali mnie. No ale był mega korek po polskiej stronie. I to dość duży korek. Czyli jakieś tam kontrole są. No ostatnio jak jechałem, no to przeleciałem przez granicę. Kontrole niby też już były. No z tego co było widać, no to lepiej to wyglądało. Całą noc przelecimy, głównie autostradą. Jakieś siedemdziesiąt parę kilometrów mam do Drezna. Tam pewnie jak zwykle roboty drogowe. Bez zmian. No myślę, mamy dwudziestą drugą dwadzieścia jeden. No to myślę, że godzina siódma, szósta trzydzieści, siódma przekroczymy granicę niemiecko-francuską. Taka mała aktualizacja. Zostało mi sześćset dwadzieścia trzy kilometry Do Metz, do E T Z dwa. Ale mam informację, że mam być tam dopiero w sobotę na godzinę ósmą. Więc stwierdziłem, po co się będę męczyć. Jest to bezsens. Nie ma sensu się męczyć, lepiej jechać sobie przez dzień. Wiadomo, łatwiej się jedzie, przynajmniej dla mnie. No i stwierdziłem, bo był drogowskaz na parking, że po prostu pójdę spać. Bo to nie ma sensu się męczyć, zwłaszcza że mnie ziewa co chwilę i tak dalej. Dlatego dzisiejszy dzień kończę tak jak kończę. Zaraz pościelę, pójdę spać. To jest godzina trzynaście po północy, no to już bez sensu, żebym coś jadł o takiej godzinie. No i po prostu resztę zaczniemy chyba w kolejnym odcinku. Właśnie pokażę to tankowanie, jakieś gotowanie. Myślę, że tak to zrobimy i tak będzie dobrze. Będę bardzo wdzięczny, jak zostawisz suba, dzwonek, łapkę w górę i komentarz. W komentarzach zadawajcie pytania tak samo. Na wszystkie, podkreślam, normalne, normalne pytania, no będę czytał, będę zapisywał gdzieś sobie to, żeby pominąć jak najmniej, a najlepiej, żeby nie pominąć nic. No i będę odpowiadał. Trzymajcie się, hej!